Dzień dobry. Ciekawa jestem, jak sobie radzisz w tej sytuacji, której doświadczamy właściwie wszyscy. Sytuacji chaotycznych informacji o tym, czy oddychać, czy nie oddychać, czy się spotykać, czy się nie spotykać, czy chodzić, czy siedzieć i co dalej. Nie wiem, czy którekolwiek pokolenie doświadczyło takiej sytuacji, takiego chaosu, jak my teraz doświadczamy. Wydaje mi się, że najważniejsza sprawa w tym wszystkim jest taka, żeby nie być po stronie, ani po jednej stronie, ani po drugiej stronie, ponieważ to samo, to zjawisko, jak i wszystkie inne, jeżeli powstają z inicjatywy tak zwanej władzy, opierają się na dziel i rządź, divide et impera, czyli na jedni na prawo, drudzy na lewo. Jedni są źli, drudzy są dobrzy. Czyli to służy do podziału. Ale my wewnątrz siebie mamy być cali i zorientowani, co dalej. Ja bym chciała dzisiaj opowiedzieć o tym czymś, czego sama się dowiedziałam i czego sama doświadczam. Tak jak to widzę, to nie jest ani recepta, ani wytyczna, to jest opowieść o moim widzeniu tego zjawiska. Mam wrażenie, że dzisiaj już mogę mówić o tym swobodniej, ponieważ dzisiaj jest Dzień Dobrej Nowiny. Światowa Organizacja Zdrowia odwołała swój projekt maseczkowo-pandemiczny. Nie znaczy to, że wszyscy odwołali, ale ona odwołała. To znaczy, że ten projekt, powołując się na to, że to było błędne rozpoznanie. Przy okazji taka informacja, że śmiertelność nie jest większa niż przy grypie, ale tu występują jeszcze inne schorzenia, o których ciągle słyszeliśmy jako objawy współistniejące. Objawy współistniejące, których my doświadczamy, to jest strach przed śmiercią, to jest strach przed przyszłością, to jest strach przed głodem, to jest lęk przed brakiem perspektywy, nie wiadomo, co się stanie dalej następnego dnia.
To jest siedzenie w domu, to jest w ogóle siedzenie, to jest w ogóle bezruch, to jest w ogóle niechęć do ruchu i to jest to coś, co nazwano współistniejące schorzenia, mianowicie one prowadzą do pewnego stanu krwi. Mianowicie krew niedotleniona przez erytrocyty, przez czerwone ciałka krwi, przez hemoglobinę, przestaje dotleniać organizm. I tam, gdzie jest ból, gdzie występuje ból u ciebie czy u mnie, to występuje dlatego, że do tych miejsc nie dociera krew z różnych powodów. Ale przede wszystkim ze względu na to, że nie dotlenia po prostu, ona nie dotlenia. Jeżeli nie dotlenia, a wszyscy ci, którzy siedzą, są na to skazani, to wtedy bolą biodra, wtedy bolą plecy, wtedy bolą kolana, wtedy bolą nogi. Wtedy następuje taki stan, że się chodzi i poleguje, bo się jest stale zmęczonym. To stałe zmęczenie również jest objawem braku tlenu. Mięśnie nie pracują. Ciało się robi u starszych osób tak zwane rzadkie, czyli mięśnie nie są umięśnione. I to są choroby współistniejące, bo to prowadzi aż do zakrzepicy. Czyli do takiej choroby, której doświadczają często osoby, które podróżują na dalekich trasach. Jedzie, jedzie, jedzie ileś godzin na siedząco w autobusie, albo w pociągu, albo w samolocie. Po czym wstaje i dostaje czegoś, co go wykańcza, ponieważ to jest zakrzepica. Niedotlenienie organizmu stało się skrajne, bo czerwone ciałka, czyli hemoglobina, erytrocyty nie dostarczają tlenu. Więc zwróć uwagę, że wszystkie te objawy, a najwięcej tego było, tych doświadczeń, najwięcej było we Włoszech, ponieważ tam się to zaczęło jakoś bardzo intensywnie i to, co my wiemy o Bergamo, że ginęły, umierały setki osób, tysiące osób i straszne to było. To się powoli wyjaśnia, ponieważ lekarze stamtąd doszli do wniosku, że pacjenci, którzy byli przyjęci na oddziały, powinni być leczeni przez lekarzy pierwszego kontaktu, ponieważ byli niedotlenieni, byli starzy i byli niedotlenieni. Dalej. Bardzo ciekawa sprawa z tamtego właśnie okręgu i obserwacji lekarskich na temat tego zjawiska teraz, czyli post factum.
Również opowiada o tym, że tak zwane respiratory zabijały tych starych ludzi, ponieważ brak tlenu powoduje, że płuca, a szczególnie kiedy zapadają w wirusowe zapalenie płuc, co się bardzo często zdarza, bo osłabiony organizm niedotleniony bardzo często choruje na płuca, więc to, że ich podłączano do respiratorów, praktycznie ich zabijało, ponieważ nie można dotlenić płuc, które nie mają przepływu w sobie, one były rozrywane przez respiratory. To są informacje, które ja zdobyłam w międzyczasie, żeby się zorientować, o czym w tym wszystkim chodzi, dlaczego to jest takie nielogiczne, dlaczego człowiek ma nie chodzić na samym początku do parku lub do lasu, gdzie jest przecież jonizacja ujemna, gdzie odzyskujemy życie, zdrowie i cały organizm inaczej pracuje. Jesteśmy częścią natury. Z jakiego powodu nas pozamykano w domu? Z jakiego powodu? Z jakiego powodu? Z jakiego powodu? A ja się nie chcę ciebie bać, nie chcę, żebyś ty się bał mnie, ani żebyś się bała mnie. Nie życzę sobie tego. Co ty na to? No właśnie. Więc kiedy wsiadałam parę dni temu z panem do windy, młodszym ode mnie o wiele, wiele lat, dziesiątków, może z 20, który był w okularach i był w maseczce i nie mógł wsiąść do tej windy, stał w przejściu. I ja mówię, proszę wejść, bo nie mogą się drzwi zamknąć. A on mi odpowiada, ale ja nic nie widzę, bo mam zaparowane okulary. Oczywiście maseczka sięgała wysoko i para jeszcze zaparowała okulary i on w ogóle nie widział, dokąd idzie. Więc zaprosiłam go jednak i ustawiłam w głębi za sobą, ponieważ wyżej, jak mi powiedział, jechał wyżej, na wyższe piętro niż ja. I pytam go, a pan jest beztlenowcem? Pan tak trzyma to wszystko, żeby nie oddychać? Na co on mi odpowiedział za tych zaparowanych okularów i zatkanego nosa? Jak mus to mus. Więc to jest oparte o przymus, ale przede wszystkim o posłuszeństwo. Jak trzeba tak, to trzeba tak. I zwróćcie uwagę, że informacje przeciwko ludziom oparte są o obwinianie. Jeżeli nie nosisz, to zarażasz, jeżeli nie zrobisz tego, to będziesz winien. Jeżeli tamto zrobisz, to będziesz w porządku. Tylko że rzeczywiście z tym tlenem i bez tlenu żyć nie można. To na nosie powoduje, że oddycha się dwutlenkiem węgla, który jest z wydechem zawsze. Jak świat światów.
Tak? Czyli propozycja masek na nosie jest propozycją oddychania tym, czym się wydycha. Nie chcę w to wchodzić dalej. Chcę Ci powiedzieć tylko tyle, że albo będziemy wszyscy musieli albo powinni, czyli będziemy posłuszni i jak to nazwać lepiej? Posłuszni. Nic więcej. Posłuszni wytycznym. Albo będziemy posłuszni wytycznym, albo będziemy żyli. I to Ci chciałam opowiedzieć o chorobach współistniejących, po to, żebyś się zainteresowała, zainteresował swoją krwią, swoim ruchem, swoim umięśnieniem, swoim oddechem. Ja na przykład używam do tego tańca, ale tańczę w stanie alfa, czyli robię sobie medytację w tańcu, bo ciało wtedy samo dobiera sobie, gdzie ten ruch chce wprowadzić, czyli które okolice mają być bardziej dotlenione, a które nie. To jest samoregulacja. Ja używam takiej metody. Ja jej nie spopularyzowałam, a być może ją teraz spopularyzuję, ale takich metod jest bardzo wiele. Ale wiedz, tam gdzie cię boli, tam nie ma tlenu. Rozumiesz? W związku z tym na swoją własną miarę, milimetr po milimetrze, dotleniaj to. Jeżeli bolą cię biodra, to załóż nogę na nogę na siedząco, stopę na kolano drugiej nogi i pieść tą nogę tak, rozumiesz, tak, lulej ją. Lulej nogę tak, żeby ci się rozblokowało biodro, a później drugą, żeby ci się rozblokowało drugie biodro. Ponieważ biodra, kolana, stopy to jest to, na czym masz chodzić i dojść do celu i tworzyć swoje szczęśliwe życie, iść drogami szczęścia i iść drogami sukcesu, drogą szczęścia i sukcesu równocześnie. Tego się nie zrobi na siedząco. Jeżeli się ze mną zgadzasz, to ruszaj do dzieła. Ja Cię do tego zachęcam. I bardzo Ci dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że jesteś. Ja też się z tego cieszę, bo lubię życie.